Witajcie w kolejnym odcinku. W tym odcinku obejrzycie dwa uruchomienia. Jedno odbywające się w Małopolsce, Radogoszcz koło Tarnowa, drugie na Dolnym Śląsku, miejscowość Chmieleń w okolicach Jeleniej Góry. Są to klienci, którzy, do których dostarczyłem maszyny, uruchomiłem i którzy w tym momencie cieszą się nowymi maszynami, aczkolwiek ich historie są zupełnie inne. Ale zacznijmy od początku. dwudziestego czwartego lipiec, rozpoczęcie firmowego urlopu, ale jak to bywa, szef zawsze najbardziej zajęty. Pojechałem uruchomić okleiniarkę do Radogoszczy. To co, wyruszamy na kolejne uruchomienie, tym razem w okolice, w okolice Rzeszowa. Jaś, gotowy do pomocy? Ja gotowy do działania. No i jesteśmy na miejscu u pana Grzegorza. Pan Grzegorz miał już przygotowaną ładowarkę teleskopową, aby ściągnąć maszynę z auta, wprowadzić ją na zakład. Następnie podłączenie, montaż i uruchomienie okleiniarki, zmontowanie orurowania. Podsumowując materiał z uruchomienia w Małopolsce, trwało ono dwa dni. Rozpoczęło się w poniedziałek dwudziestego czwartego lipca, zakończyło dwudziestego piątego. Pierwszy dzień skupialiśmy się na wprowadzeniu maszyn, podpięciu zasilania zarówno pneumatyki, elektryki, e, zmontowaniu orurowania, podpięciu odci-, podpięcia odciągu. Odciąg był podpięty, podpięty bezpośrednio do okleiniarki, w związku z tym sterowanie odciągiem odbywało się bezpośrednio z pulpitu dotykowego okleiniarki. Przeszkoliłem wstępnie klienta, jako że wcześniej nie miał doświadczeń z maszyną. Klientowi wytłumaczyłem, jak wprowadza się okleinę, jak reguluje się poszczególne agregaty, na co zwrócić uwagę, jakie mogą być problemy, co najczęściej się dzieje, kiedy zabraknie powietrza w kompresorze, bądź zapomnimy go włączyć. I na tym zakończyliśmy nasz pierwszy dzień. Drugi dzień to był już dzień szkoleniowo pracujący. Szkoleniowo, dlatego że klient miał wytłumaczoną maszynę jeszcze raz na zasadzie efektu pierwszeństwa i świeżości. Następnie już po tym, jak poczuł tą pierwszą wiedzę, która do niego dotarła, rozpoczął pracę na okleiniarce, a serwisant przyglądał się poczynaniom klienta i w momencie, kiedy pojawiały się sytuacje, że klient tracił pewność siebie, nie wiedział, jak coś zrobić, wtedy serwisant poproszony wchodził do akcji, tłumaczył, na czym polega problem, jaki błąd został popełniony, a następnie klient ponownie wracał do pracy i kontynuował obróbkę już swoich gotowych elementów, które mia-, mają trafić do klienta jako gotowe realizacje. Zapewne zastanawiacie się, co skłoniło klienta do zakupu okleiniarki lazzuri. W tamtej okolicy, w jego sąsiedztwie już znajduje się okleiniarka od czterech lat, Pro dwanaście sześć. Dodatkowo klient jest zadowolony, dał dobrą referencję, referencję klientowi. Ponadto pan Grzegorz jako właściciel firmy przyjechał na testy i prezentację do Jordanowa, e, ze swoimi materiałami celem oklejenia większej ilości elementów, aby uzyskać pewność, że to, czego oczekuje, maszyna spełni. A przechodząc do uruchomienia z Dolnego Śląska, tutaj temat był bardzo prosty. Klient w dwa tysiące osiemnastym roku zakupił okleiniarkę Pro dwanaście sześć i użytkował ją przez pięć lat. Główną motywacją do zmiany okleiniarki z Pro dwanaście sześć starego modelu na nowy było zwiększone wyposażenie Pro dwanaście sześć o natrysk wstępny płynu antyadhezyjnego, co było bardzo istotne z punktu widzenia klienta. Dodatkowo natrysk zarówno płynu antyadhezyjnego, jak i płynu czyszczącego realizowany jest poprzez nowe dysze, które wprowadziliśmy miesiąc temu, na których klientowi bardzo zależało. Więc w tym przypadku uruchomienie było, uruchomienie, szkolenie, montaż to był jeden dzień. Jako że klient jest użytkownikiem maszyny od pięciu lat, nie było konieczności zapraszania go zarówno do naszego centrum prezentacyjnego, jak i do innych klientów, ponieważ klient znał maszynę, był jej pewny i najzwyczajniej w świecie chciał odświeżyć swój park maszynowy. Spełniliśmy jego wymagania, dostarczyliśmy maszynę. Dodatkowo maszyna została wyposażona w kompletne orurowanie wraz z odciągiem, co podniosło jakość pracy. Wcześniej pan Dariusz pracował na mniejszym odciągu, mało wydajnym, który powodował, że dużo zabrudzeń pozostawało w maszynie. Realizacja całego zlecenia przebiegła płynnie i szybko. W tym momencie pan Dariusz korzysta z mojego sugerowanego rozwiązania w zakresie odciągu, odciąg A T C dwa, link do odcinku o odciągu, który już był realizowany wcześniej, możecie znaleźć tutaj. Podsumowując, szkolenie pana Dariusza było krótkie ze względu na jego dużą znajomość na temat maszyny. W związku z tym szkolenie skupiło się na elementach, które w maszynie się zmieniły w ostatnich latach i które podniosły kwalifikacje pana Dariusza, które już i tak były na bardzo wysokim poziomie. Jeśli zainteresowały Cię moje materiały, rozważasz zakup okleiniarki w przyszłości i chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat maszyn, uruchomień, chciałbyś też poznać więcej referencji z zakresu uruchomień maszyn i użytkowania, zajrzyj do mojej playlisty Okleiniarka u naszych klientów. Widzimy się za tydzień, do usłyszenia. Cześć!